Witajcie kochani kolejny raz na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was specjalny przepis na idealny biszkopt. Taki, który nie opada, jest delikatny i puszysty i jest dziecinnie prosty. Także jeżeli jeszcze nigdy nie udało Wam się zrobić takiego idealnego i perfekcyjnego biszkoptu, to koniecznie musicie zostać ze mną. Listę i wszystkie składniki potrzebne do przygotowania tego przepisu znajdziecie w opisie na dole. A na przyszłość nie zapomnijcie dzwoneczkować, kciukować i subskrybować kanał. Do zobaczenia i miłego pieczenia, kochani! Do tego przepisu będziecie potrzebować jedynie 4 składników, a dokładnie 5 jajek, 3/4 szklanki drobnego cukru, 3/4 szklanki mąki pszennej i 1/4 szklanki mąki ziemniaczanej. Zaczynamy od oddzielenia żółtek od białek i pamiętajcie, żeby jajka pozostawały w temperaturze pokojowej, ponieważ cukier szybciej się w nich rozpuści. Ubijamy mikserem przez kilka minut, aby powstała mała piana, a później zwiększamy obroty i stopniowo dodajemy po łyżce cukru. W międzyczasie nastawcie piekarnik na górę-dół na 170 stopni. A teraz sprawdźcie, czy cukier dobrze się rozpuścił. Kiedy mamy już dobrze ubite białka, dodajemy stopniowo żółtka. I mieszamy wszystko dokładnie na wolnych obrotach. I tak powinna wyglądać nasza idealna masa. Teraz przyszedł czas na połączenie naszej piany razem z mąką oraz mąką ziemniaczaną. I pamiętajcie, żeby wszystko dobrze wymieszać, ale delikatnie. I mój mały pomocnik jak zwykle na stanowisku. Kiedy mamy wszystkie składniki dobrze wymieszane, przekładamy je do foremek, najpierw wyłożonych papierem pergaminowym. I nie zapominajcie, nie smarujemy masłem. W ten sposób właśnie nasz biszkopt nie opadnie, tylko pięknie się wesprze po ściankach brytfanny.
A teraz już z górki wrzucacie wszystko do piekarnika i pieczecie od 35 do 40 minut, sprawdzając przed końcem patyczkiem, czy jest dobrze upieczony. A teraz mała sztuczka, żeby nie opadło po upieczeniu. Raz, dwa, hop! Kilka minut po upieczeniu biszkopt jest już gotowy, aby go wyjąć z rantu i pozostawić do całkowitego wystudzenia. Mam nadzieję, że ten film Wam przypadł do gustu. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, dajcie znać w komentarzu na dole, czy dobrze Wam wyszło. Smacznego, moi drodzy!